Mostek Pokutnic. Punkt widokowy na katedrze św. Marii Magdaleny we Wrocławiu. Z wysokości 45 metrów idealnie można z niego podziwiać panoramę wrocławskiego rynku. W wieży prowadzącej na mostek nie ma windy, a na górę prowadzi 247 schodów. Mostek Pokutnic zwany jest również mostem czarownic. Poza niesamowitym widokiem kusi turystów mrocznymi legendami. Po powstaniu mostku wśród mieszkańców zaczęły krążyć plotki, że po zmroku słychać stamtąd jakieś dziwne odgłosy, jęki, szuranie czy szelest podobny do odgłosu zamiatania. W pierwszej wersji uznano, że to dusze zmarłych we Wrocławiu podróżnych. Legenda jednak zyskała wkrótce całkiem nowe oblicze i została skrupulatnie wykorzystana do wychowawczych celów przez matki. Zaczęły one straszyć swoje nieposłuszne córki, że po mostku przemieszczają się pokutujące dusze dziewcząt, które zamiast zajmować się dziećmi i domem, wolały bawić się i spotykać z mężczyznami. Za karę miały co wieczór męczyć się, sprzątając wąski mostek. Zatroskane kobiety uważały, że przyprowadzając tam co wieczór swoje córki, wybiją im z głowy podobne pomysły. Na najwyższy most we Wrocławiu wejdziemy za jedyne 8 zł, bez względu na jakiekolwiek obostrzenia. Do zobaczenia na kolejnym filmie.